Come on. Come on. Siemaneczko, Linku z tej strony. Mam przyjemność prowadzić dla was program Bit Majster. Jest to pierwszy odcinek z tego cyklu, a w nim między innymi trzy poradniki beatboxowe, relacja z grudniowych warsztatów oraz wywiad z dużym, a jednocześnie mini artystą. Nie ma na co czekać. Lecimy! Lekcja pierwsza. W beatboxie bardzo ważna jest rozgrzewka. Dlatego zawsze przed intensywnym treningiem musimy się rozgrzać. Pamiętajcie o rozgrzewce, dlatego że usta, język, szyja, krtań to są mięśnie. Jeśli zamierzamy je intensywnie eksploatować, to musimy naprawdę przed tym zrobić rozgrzewkę. Po prostu ułatwi to nam życie. Pokażę wam teraz kilka ćwiczeń, na których możecie się opierać, robiąc własną rozgrzewkę. Ja będę robił tylko kilka tych ćwiczeń, żeby nie tracić czasu emisji, ale wy co najmniej poświęćcie piętnaście trzydzieści sekund na każde z tych ćwiczeń. Ćwiczenie pierwsze. Ruszamy dolną szczęką w lewo i w prawo. Ćwiczenie drugie. Dmuchamy w policzki na przemian, lewy, prawy. Ćwiczenie trzecie. Językiem kręcimy kółeczka z przodu, z przodu naszych zębów, czyli kilka kółek w lewo, kilka kółek w prawo. Fajnie. Jeśli zrobicie już taką rozgrzewkę, najwyższy czas rozgrzać naszą szyję, czyli pokręćmy trochę nią w prawo, w lewo, złapmy się za brodę, podnieśmy ją, złapmy się za czubek głowy, poróbmy kilka ruchów w lewo, w prawo i voilà, jesteśmy rozgrzani. Możemy przystąpić do następnej lekcji. Lekcja druga. Pokażę wam teraz trzy podstawowe dźwięki perkusyjne. Zacznijmy od pierwszego, a jednocześnie najważniejszego. Jest to stopa, uderzenie, kick. Perkusista robi ten dźwięk uderzając stopą o bęben. My w beatboxie będziemy go imitować za pomocą współgłosek p lub b. Jednocześnie musimy z naszej przepony pod dużym ciśnieniem puścić powietrze i skumulować je na czubku naszych ust. Ścisnąć te usta i wtedy wytworzy się nam dźwięk. Zrobię wam to fonetycznie, czyli po prostu robimy p, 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 b, b, b. Teraz odwokalizujemy to i zostanie nam sam dźwięk, czyli p, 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 b, p, p, p.
Poćwiczymy sobie trochę teraz na naszą stopę. Pamiętajcie o tym, żeby ćwiczyć to rytmicznie. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Nóżka, rąk, rączka, noga, łapie rytm. A, spoko. Tak sobie poćwiczcie to, a my już lecimy do następnej lekcji. Drugim dźwiękiem, jaki poznacie, to jest hi-hat. Krótki oraz długi. Perkusista robi ten dźwięk, uderzając pałeczką w talerz. I on jest, zależnie jaki chce uzyskać, albo otwarty, albo zamknięty. My, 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 my w beatboxie imitujemy ten dźwięk za pomocą literek C i C, S, jak wąż, czyli C, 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 C. Poćwiczymy sobie te ćwiczenie yy, tak jak robiliśmy naszą stopę, czyli pamiętajcie o rytmice, bo to jest naprawdę bardzo ważne. Słuchajcie. Spoko. Następnym dźwiękiem, który teraz zrobiłem, jest werbel. Werbel. Zacznijmy od nauki prostego werbla, czyli połączymy literki P z literką Sz, jak suszarka. Sz. Pamiętajcie o tym, że im mocniej zrobimy stopę, tym mocniej yy, wyjdzie nam werbel, bo musimy stopą podbić werbel. Brzmi to tak. P i sz. Poćwiczymy, poćwiczymy sobie to tak samo jak poprzednie ćwiczenie. Czyli tylko tu może być problem, bo ten dźwięk fonetycznie jest dłuższy. Dlatego jak nie wychodzi wam na szybkim tempie, to zróbcie sobie tylko na tych dwóch pierwszych. Już to robimy. Patrzcie. I. Super! Właśnie nauczyliście się trzech podstawowych dźwięków, na których będziemy opierać nasze lekcje przez najbliższe pół roku. To jest naprawdę podstawa. Musicie to trenować, a już w następnej lekcji pokażę wam następne dźwięki. Lecimy dalej. Trzecią i jedną z ważniejszych rzeczy w beatboxie jest oddech. W dzisiejszej lekcji skupimy się na prostym ćwiczeniu oddechowym. Znamy już stopę werbla hi-hata i właśnie te dźwięki wsadzimy w te ćwiczenie. O co w nim chodzi? Zrobimy sobie wydech i wdech. Na wydechu robimy dźwięk i na wdechu robimy dźwięk. Stopa, werbel.
Ja robię teraz głośno ten wdech i wydech, żebyście go słyszeli. Jak już opanowaliście to, możecie tam dodać hi-hat, czyli możecie robić to szybciej, możecie to zwalniać. Interpretacja jest dowolna. Najważniejsze, żebyście opanowali wdech i wydech. Później możecie z tym eksperymentować i robić sobie różne rytmy na wdechu, czyli na przykład voila, da się? No oczywiście, że da się. To były trzy poradniki w pierwszym odcinku Bitmajstra. Lecimy dalej. Wywiadzicho!
Okej, kochani, łapska do góry! Jest to beatboxing z wami serdecznie, Tychy, witam was serdecznie. To jest tak, to nie dubstep, tylko hip, hip, hop, hip, hop, hip, no, hip, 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 hip. To nie dubstep, tylko, tylko hip.
Witam Was serdecznie. Dla ludzi, którzy mają mnie w uszach albo widzą za monitorkami, jestem Minix. Dla ludzi prywatnie jestem Wojciech. A K A dla przyjaciół jestem Pixel albo Kurdupel. Witam Was serdecznie.
Jakie były twoje początki w beatboxie?
No powiem, że e, niełatwe, ze względu na to, e, najpierw może technologicznie, że nie mieliśmy e, dostępu do internetu, do medii. Trzeba było się uczyć samemu tego beatboxu. E, wiadomo, no jak ktoś miał M T V na przykład, miał super kablówkę i miał bogatych rodziców, także wpadało się tam oglądać M T V Yo o dwunastej w nocy czy cokolwiek, się oglądało, albo nagrywało się przede wszystkim na V H S-ki i później się to nadrabiało w południe. Widziało się na przykład takiego e, znakomitego beatboxera Razela, no i chyba się zaczęło od tego tak naprawdę. Mój począ-, moje początki zaczęły się od tego. Później przemknął przez to Sot i Bak e, na znanych już projektach, czy trzy X Clan, czy Paktofonika, Popatrz. Wiadomo, no chyba to zatrzęsnęło całą Polską, dlatego też wielu beatboxerów też zaczęło ten beatbox robić. E, mówię tu o naszym roczniku, moim roczniku. Ja generalnie mm, miałem na tyle problemów w sensie jakby beatboxowych, że zawsze chciałem to robić po swojemu, a nie chciałem to robić z kimś. Wiadomo, no podobały mi się epizody, czy z Bzytami, e, czy solowe Sotem, czy z Linkiem na przykład, ale jednak wolałem to robić po swojemu, samemu. Wiadomo, samemu też trudniej, ale też efektywniej. Dlatego to jest mój chyba największy trud, ale widać chyba efekty i jest w dobrym kierunku.
Co uważasz za swój największy sukces?
Co po niektórzy by powiedzieli, że chyba tytuł Mistrza Polski. Oczywiście wsadzam go do pierwszej trójki. Oczywiście, to jest jakby moja perełeczka, której mi nikt nie odbierze. No później, rok później mi ten tytuł ktoś zabrał, ale ten tytuł w danym roku go mam. E, ja bym wsadził jako na pierwszym miejscu e, to, że ten beatbox robię do dzisiaj. To już jest prawie piętnaście lat, a robię go dalej. Może nie robię go na y, światowym poziomie, ale robię go na wystarczającym, gdzie czuję się usatysfakcjonowany i myślę, że ludzi też to usatysfakcjonowało, to co robię i co robię na koncertach, i to jest bardzo, bardzo, bardzo miłe dla mnie i to jest chyba mój największy sukces, bo dalej mogę, tak jak mówiłem, robić ten beatbox. Mam go w ustach, mam go w uszach, mam go wszędzie wokół siebie i to jest najlepsze, najlepsze co może być. I drugi, na drugim miejscu bym wsadził jeszcze mojego potomka, któremu chyba też będę przekazywał ten beatbox. Już się uśmiecha do niego, także to już jest kolejny sukces.
Cholera, znów się wściekam, że nie idzie tak jak trzeba. Atmosfera się nagrzewa, po co ja się tak nakręcam? Czuję mocne bicie serca, w głowę wierca się migrena. Brak wytchnienia, stan skupienia, blada cera, znów się nie da. A może by tak odciąć prąd, nie wiedząc co powiedzieć dość. A może by tak zaspać, bo czuję niemoc, dusi mnie coś. Wezwij erkę, mam usterkę, chcę czym prędzej zniknąć stąd. Wstyd mi przecież, powiedz szczerze, obecnie jest beznadziejnie.
Da się, da się, da się, da, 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 da się, da się, da się, da, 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 da się, da się, da się, da, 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 da się, da się, da się, da, da, da.
Nie da się, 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 nie da się,
Co sprawiło ci najwięcej trudności?
Najwięcej trudności. Hmm. Najwięcej trudności to chyba skillowanie w beatboxie. Tak jak mówiłem wcześniej e, o tych zatarciach beatboxowych właśnie z moimi przyjaciółmi, e, czy Linkiem, czy Sotem, zawsze, e, znaczy w ogóle to jest tak, że każdy miał oryginalny styl. U każdego mi się coś podobało. Linku skillował, bardziej katkował, czyli światowo, typu Rootscore Loops, czy yy, Z D, czy cała reszta ekipy, która robiła to właśnie w, w najlepiej jak potrafiła. Sot zaś wokalnie i bardziej brzmieniowo, e, w sensie melodyjnie, a ja zaś gdzieś byłem po środku między jednym a drugim i chyba najwięcej mi sprawiało problemu właśnie te katkowanie. Do teraz tego nie potrafię robić, mimo tego, że się starałem i w końcu odpuściłem i robię to w ogóle bardziej melodyjnie i zostawiłem to tak jak jest. Myślę, że tak mi jest to pisane i niech tak zostanie po prostu.
Jakie są twoje rady dla beatboxerów?
No w zasadzie mówiłem to wiele lat temu, mówię to teraz, mówię, powiem to za kilka lat do przodu, żeby każdy był sobą. Przede wszystkim. Żeby się nie kłócił z danym beatboxerem, żeby się wspierał, wymieniał tymi możliwościami, bo z drugiej strony, jeżeli ty mi tego nie powiesz, to ja sobie to sprawdzę w internecie i się też tego nauczę. A poza tym można by było tworzyć jakby wzajemne super relacje w Polsce, mimo tego, że ich troszeczkę jeszcze brakuje. E, no te relacje są na pewno lepsze niż te lata temu, ale jeszcze temu czegoś brakuje. Widać nawet, nie wiem, jak się popatrzy zagraniczne zawody czy cokolwiek, jak oni się wspierają, jak to wszystko wygląda na tych meetingach, jak działają, jak współpracują ze sobą. Tutaj w Polsce tego jeszcze brakuje. Jeszcze troszeczkę tego brakuje. Idziemy w dobrym kierunku oczywiście, ale tego brakuje. Może dlatego, że brakuje tych eventów. Takich eventów, żeby spotykać się częściej, jakichś obozów, czegokolwiek. Kiedyś kilka takich obozów, jakichś początków było, ale znowu gdzieś to się tam zgubiło, pokłóciło, no i tego nie ma. Życzę wam, abyście naprawdę po prostu wzięli się w garść i robili to dalej. Teraz jest łatwiej za tą granicę wyjechać, pojechali sobie na te zawody, Mistrzostwa Świata, nie wiem, Niemiec, cokolwiek, w Anglii. Jest tego sporo, jest tego mnóstwo. Jeździli, integrowali się, poza tym raz sobie poprawicie język, dwa sobie poprawicie właśnie język w beatboxie. No i co? No i myślę, że to zaowocuje dalszymi krokami w, na scenie w Polsce i nie tylko.
Relacja. Każdy z nas zna już podstawy, czym jest stopa, czym jest hi-hat, czym jest werbel.
No nie wiem. Nie wiem, zapomniał, to skleroza.
Ale na pewno nie każdy dzisiaj z nas robił rozgrzewkę fizyczną.
Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty.
Kto chce, to może zrobić, a kto nie chce, to po prostu podaje mikrofon dalej.
No, bo nie mogę od razu.
A, jeszcze jakoś.
No już. Dobra, nie, dalej.
Spróbuj, spróbuj, spróbuj.
Nie, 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 nie.
Spróbuj dalej, jeszcze raz.
Nie!
Się zrobił czerwony.
No właśnie. To już, to już jest. Ja
O, dobrze!
O kurde, dobra, ogień.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Zrób to dwa razy pod rząd.
No.
Dobrze!
Rozwalił mnie.
Brawo!
Nie, nie! Dobrze, dawaj ujęcie.
Ile, ile miałeś przerwy?
No, czym go?
No.
To jest to. Wow, wow, yeah, yeah!
No to jeszcze raz. Brawo! Wow! Czy jest...
Co?
A na mikrofonie to...
Za tego papierosa.
Jest.
O kurde,
Mi się zimno zrobi. Ładnie wejście!
Nie umiem! Nie umiem za tylko!
Ale dobre wejście. Strony, które warto odwiedzić. Dzięki za czas poświęcony na obejrzenie filmu. Do zobaczenia w następnym odcinku. Big up!